It's a California sleepless night in a trail of below headlight. Babe, I'm trying to get to you.
Kochani rodzice, nie ma wystarczających słów, by wyrazić to, jak jesteśmy wdzięczni za wszystko to, co dla nas zrobiliście, za to, co robicie i za to, co jeszcze zrobicie. W tym wyjątkowym dla nas dniu chcielibyśmy Wam bardzo podziękować za to, że zawsze jesteście z nami.
Kochany tato, kochana mamo, chociaż nie sposób wyrazić słowami tego, co czuję, to chcę spróbować. Dziękuję Wam za trud włożony w wychowanie, mimo że teraz już wiem, że nieraz nie było łatwo, ogarniając takich dwóch jak my. Dziękuję Ci, tato, za zaszczepienie pasji do piłki nożnej. Dziękuję Ci za to, że zabrałeś mnie na pierwszy trening na rozwój. Mamo, dziękuję Ci za wszystkie ciepłe obiady i zimne desery. Dziękuję Wam za to, że zawsze otaczaliście nas miłością i dawaliście to, co najlepsze, za wszelką pomoc i ratunek w kłopotach.
Kochana mamo, kochany tato, dziękuję za trud, za wszystkie poświęcenia, za szereg wyrzeczeń, za to, że nauczyliście mnie kochać mimo wszystko, a sami wybaczaliście nawet, gdy na to nie zasługiwałam. Mamo, dziękuję Ci za to, że zawsze byłaś i jesteś po mojej stronie, za każde wsparcie i pomoc oraz za całe Twoje ciepło. Tato, dziękuję Ci za pasję do sztuki, za zaszczepienie we mnie tego wszystkiego, co kształtuje mnie dziś jako człowieka. Za to, że byłeś i jesteś moim nauczycielem. Mam nadzieję, że dzisiaj jesteście ze mnie dumni.
Put on the record. Let's get lost in a time. My blood is running with you. I'm alive. Put on the record. Put on the record tonight. Put on the record tonight. How'd you wait such a long time? I know you're tired.
W tym ważnym dla mnie dniu chciałabym również podziękować babci Basi za każde wakacje, za spory udział w moim wychowaniu, za studia i pomoc w dyplomie. Jesteś najlepszą babcią na świecie.
Z tego miejsca chcielibyśmy wspomnieć o naszym rodzeństwie. To dzięki Wam na pewno wiemy, że chcielibyśmy, żeby Amelka miała rodzeństwo. Mateusz, Weronika, Monika, Steven, Kaja, Michał. Dzięki Wam wiemy, że nigdy nie będziemy na tym świecie sami i że zawsze możemy na Was liczyć. Dziękujemy, że mamy tak wspaniałą rodzinę.
Sing me in like I never No, when I get back to you, that I'd come home.
Pragniemy podziękować za pomoc przy organizacji ślubu i wesela. Dziękujemy wszystkim, że tutaj dzisiaj z nami jesteście. Przepraszamy za wszystko, co złe. I chociaż rzadko się to teraz mówi, kochamy Was wszystkich po stokroć. Żyjcie nam w zdrowiu, szczęściu i bawcie się dzisiaj dobrze.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Put on the record tonight. Put on the record tonight.